Cześć, tu Ama, a dzisiaj zapraszam na recenzję produktu do pielęgnacji twarzy. Pod lupę weźmiemy żel krem od Bielendy z serii Recharge. Jest to żel krem do cery odwodnionej i pozbawionej blasku. Produkt zawiera witaminę C, niacynamid, bioaktywną wodę z mandarynki, kwas ferulowy, sok z pomarańczy, taurynę oraz trehalozę. Jest to formuła 4 w 1, która ma zapewnić nawilżenie, rozświetlenie, tonizowanie i odświeżenie skóry. Produkt jest na dzień i na noc. Zamknięty w szklanym słoiczku o standardowej pojemności 50 ml. Mnie do zakupu i sprawdzenia zachęcił przede wszystkim skład, a dokładnie witamina C, niacynamid i trehaloza. Na dodatek sok z pomarańczy i bioaktywna woda z mandarynki. Byłam ciekawa takiego połączenia, bo cytrusy w składzie wyglądają zachęcająco. A jak wygląda pełny skład tego kosmetyku? Prezentuje się następująco. Ten kosmetyk pachnie obłędnie. Każda aplikacja otula mnie cudownym zapachem pomarańczy i mandarynki. Jestem zakochana w tym zapachu. Konsystencja jest lekka, żelowa i nie obciąża skóry. Dla osób, które szukają czegoś lekkiego na ciepłe dni, sprawdzi się idealnie. Kosmetyk świetnie się rozprowadza i wchłania się dość szybko. Zostawia twarz przyjemnie nawilżoną, tworzy fajny efekt rozświetlenia i daje uczucie odświeżenia. Ja jestem zachwycona tym kremem i zdecydowanie do niego wrócę. Spełnił moje oczekiwania i przyznam szczerze, że zachęcił mnie do sprawdzenia pozostałych produktów z tej linii. Na ciepłe dni będzie moim zdaniem kosmetykiem idealnym. Poznałyście już moją opinię na temat tego produktu. Jestem ciekawa, co Wy o nim sądzicie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu. A ja zapraszam Was do obejrzenia innych moich filmów, a jeśli ten Wam się spodobał, dajcie łapkę w górę, zostawcie suba. Ja się z Wami żegnam, trzymajcie się cieplutko, pa!